Witam, cześć, hej, mam odcinek z BSP, a w dzisiejszym odcinku, jeśli zginę na jakimś parkurze, będę zmieniał serwer, czyli powiedzmy zginę na jakimś pierwszym parkurze stop, zmieniam serwer, idę na przykład na nowozelandzki lub coś w tym stylu. Postanowiłem, że tak sprawdzimy sobie, jakie właśnie są parkoury na tych innych serwerach. A przy okazji, no jeśli zginę, to podam Wam hasło do tych wszystkich kont, które stworzę, bo spokojnie, na kontach, które zrobię na tamtych serwerach, nie będę grał ja, podam Wam hasło na odcinku, więc raczej ktoś się tam zaloguje. Więc w sumie bez wszelkiego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Otóż tak, gdy ja to nagrywam, jest środa, dzisiaj dodali te pisanki i ja stworzyłem sobie te nogi królika. Moim zdaniem, szczerze, tak bardzo szczerze, dużo osób pisze, że one są brzydkie, ale ja nie żałuję. Patrzcie, moim zdaniem w miarę spoko się nimi chodzi. Tu w boki całkiem okej. No w tą stronę i w tą do przodu fajnie się chodzi. Nie no, ogólnie moim zdaniem fajnie się chodzi tymi nogami, tak śmiesznie, ale no nie jest źle. Moim zdaniem, szczerze, serio, te nogi są git. Myślałem, że będą gorsze, więc w sumie możemy sobie iść na jakiś parkour właśnie tymi otóż nogami. Chodźmy na no jakiś może taki niemożliwy, no stopki, tylko nie mówcie, że nie ma niemożliwego parkura w top. Okej, ten przechodziłem kiedyś, to nie. Okej, jadłeś kiedyś piasek. Tego na pewno nie przechodziłem. Tej, no wiecie, niektóre osoby tworzą tam ten inny przedmiot dolny. Ja postanowiłem, że stworzę ten, ale spokojnie. Dodadzą następne pisanki, od razu tworzę resztę. W ogóle mam nadzieję, że następnym razem dodadzą trochę więcej pisanek niż 14. Znaczy niż 10, no bo akurat dzisiaj dodali 10 i mogłem stworzyć tylko ten jeden przedmiot dolny, więc no trochę takie dziwne. A jakby na przykład dodali tak 24, czyli jeszcze 14, to już mógłbym stworzyć tak naprawdę wszystko, więc... Ale i tak spoko to zrobili, bo wiecie, tutaj w tym sezonie nie można wszystkiego mieć naraz i te szukanie tych pisanek też było takie naprawdę fajnie. Naprawdę fajnie, naprawdę fajne było szukanie tych pisanek. Kurde, czemu ja w ogóle nie uważam, ja już straciłem tyle HP. Ale właśnie, szukanie tych pisanek moim zdaniem naprawdę było fajne. I tak miło, szczerze, miło spędziłem czas na właśnie szukaniu tych pisanek. Potem tworzyłem rzeczy. I tak wiecie, no fajnie, jeszcze potem wiecie, ci ludzie, co w Nexusie tam pisali, że mają jakieś pisanki czy coś i tam pokazywali. Potem ja też pokazywałem paru osobom, naprawdę fajnie spędziłem te godziny rano. No dobra, szczerze, <laughs> mam jedno HP, ja w tym parkurze w ogóle nie uważam. No ale no raczej pójdziemy sobie dzisiaj na niestety albo stety inne serwery. No chyba, że jeszcze ten parkour, no nie zginę i na następnych też nie będę ginął. A brać będę same parkury niemożliwe.
No ale tak postanowiłem, że no chyba niemożliwe będzie najlepiej przechodzić, a wiecie, no nie chcę szalonych, no bo szalone w sumie takie ciężkie nie są, więc postanowiłem, że będę brał niemożliwe. Którędy ja mam iść? Tu jest chyba klucz, tak mi się wydaje, więc pójdę po klucz. No czy... Tam coś jest, ale po co tam mam iść? Nie mam pojęcia. Czy tam w ogóle da się doskoczyć? No, dać to da się, ale... Dobra, ja tam nie idę, ja idę normalnie. Powiedzmy, że tam nic nie ma. No jak będzie klucz, no to zaliczę to jako zginięcie, no bo... Ja zawsze tak robię, nie. Super, źle poszedłem. No świetnie, moi drodzy, normalnie to bym sobie zginął i poszedł od początku, no ale... Nie mogę tu ginąć, to idę normalnie. W ogóle tak mi się podoba animacja tych nóg. Nie wiem, możecie napisać w komentarzu, ale no moim zdaniem ta animacja spoko ona wyszła modom. Jest taka no naprawdę całkiem, całkiem git. Dobra, teraz tu i czy... Kurde, mam nadzieję, że tutaj będzie ten żółty klucz, a nie on na starcie gdzieś czy coś. Ale nie, no raczej gdzieś tu będzie, tak mi się przynajmniej wydaje. Chyba tak, albo... No nie wiem, raczej tu gdzieś będzie, bo właśnie nawet tam strzałki pokazują, a mądry ja no nigdy nie zwraca uwagę na te strzałki. Powiem wam, że chyba w tym parkurze no jednak nie zginę. Znaczy no, nie wiem, zobaczymy, jeszcze wszystko jest możliwe. Ale no raczej już nie zginę, a też tak wiecie, nie że staram się zginąć, no bo to nie o to w tej serii chodzi. Ale tak nie staram się przechodzić tego powoli, tylko tak no normalnie, jakby wiecie, że... Jak ja mam tam to przejść? Nie wiem, moi drodzy, dziękuję, do widzenia. Widzimy się na jakimś serwerze, który wybiorę, zobaczymy jeszcze jaki. I jak coś, ja ostrzegam, że no na tamtych kontach grać nie będę, tylko wejdę na odcinek, potem nawet raczej nigdy na to konto nie wejdę. Więc bez wszelkiego przedłużania, no cięcie i będę już na następnym, na jakimś innym po prostu serwerze. Okej, moi drodzy, jestem już na tym serwerze. Jestem na serwerze nowozelandzkim, nick mam Axar, pisane przez X. Mogę w sumie zrobić skina, że tu Marbob był, żeby wiecie, była jakaś pamiątka. No i tak, hasło do tego konta, pamiętajcie, na serwerze nowozelandzkim, nie logujcie się na polskim jest. Tak jest, schabowe 1, 2, 3, możecie śmiało logować. No raczej to pierwszy, ten lepszy i dobra, idziemy w sumie na jakiś parkour stopki. Okej, w ogóle jaki ładny, tylko już bez oceny. Ale kurde, jaki ładny to jest, szukaj klucza, to nie. Ale to jest jakiś niemożliwy pierwszy w top. Czy ten parkour będzie git? Nie wiem. Tutaj, okej, tam jest jakaś pułapka.
No nie wiem, jak to jest sekundówka, to trudno. Tu na tym serwerze mi na levelu za bardzo chyba nie należy. Tam było ogólnie klucze. No i no nie przechodziłem tego parkoura, no w sumie moje konto ma 20 sekund, więc no jak miałem przechodzić parkour, no nie wiem. Ale dobra, to jest jakiś wiatrak. No ja nie lubię wiatraków strasznie. I okej, tu mamy jakąś taką czerwoną dziurę. Znaczy no czerwony tunel, tak? I nie mówcie, nie no, który? Prawy, lewy, lewy obstawiam i... Czy dobrze? Chyba dobrze, czekajcie, tam chyba... Tam nie. Nie, serio. Przez moją nieuwagę już zginąłem. Dobra, nieważne, zginąłem to zginąłem. Taki macie nick, nowozelandzki serwer, hasło, kto widział, ten widział. Widzimy się na jakimś następnym serwerze i kolejne konto będę musiał założyć, więc widzimy się za chwilę. Moi drodzy, dość wkurzyłem się, założyłem wam konto na serwerze hiszpańskim hasta 000. No bo sobie wiem, że teraz pójdziemy na hiszpański, taki fajny nick też chyba wam dałem, takiego skina też ładnego wybrałem. Hasło to jest takie, możecie się logować, czekajcie, tutaj podam jakiś wiek, no niech będzie taki, no niestety to nie jest prawidłowy, ale no takie hasło, tak, możecie się logować jak chcecie. Czemu ja je mogłem wysłać? Co? Ale to serio jest takie hasło, możecie się logować na serwerze hiszpańskim, ale się wkurzyłem, moi drodzy, bo tu są takie same parkury jak na polskim. I co ja mam teraz zrobić? No muszę przejść polski niestety parkour. Albo stety, no ale nie wiem, dobra, niech będzie ten. No muszę przejść parkour polski, więc no jak zginę, idę na następny serwer. Mam nadzieję, że tam będą lepsze te parkury. Nie, no jak ja mam to przejść? Tam jest kryształ, dobra, do kryształu i... Dobra, po co mi kryształ? Nie pomyślałem. Meta jest na samej górze gdzieś, no to nie, dobra. Muszę uważać, po jakich klockach skaczę. Na pewno nie chcę skakać po lodzie i po dripie. No po lawie tym bardziej, w ogóle, no muszę zapamiętać, tak? Nie skacz po lawie, po lodzie, po dripie, dobra, no po dripie nie skaczę. Tu, tutaj, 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 gdzie dalej? Kurde, gdzie, no i gdzie dalej? Dobra, tutaj, teraz powiedzmy tutaj, na to dojo całe. Dobra, pominąłem kryształ, no trudno, nie potrzebuję i tak. Teraz idziemy tutaj, teraz tu, trochę wyżej, czy tam da się, da się. No i dobra, gdzie mogę iść dalej, moi drodzy? I daleko jeszcze tylko, gdzie? Tam jest meta, dobra. Damy radę, moi drodzy. Damy radę na pewno. Jakby, tam jest, dobra, prędkość dźwiękowa, mogę. Chciałem smoła, latarnia. Ja tak, moi drodzy, powoli, bo ja patrzę, żeby na przykład na lód nie skoczyć, czy coś, wtedy byłby przypał w sumie. Dobra, na tą tęczę. I gdzie mam iść dalej? Tam chyba jakoś i tu nade mną, no. Czy tam doskoczę? Tak chyba średnio doskoczę, no ale nie mam gdzie inaczej skakać, no.
No jak, moi drodzy, którędy ja mam iść? Tak serio. Tam chyba nie doskoczę, co nie? Nie ma szans, to chyba, że z tej galaretki jakoś, czekajcie. Próbujemy. Jak myślicie? Myślicie, że się uda? Ja... No właśnie, moi drodzy, nie udało mi się, no nie wiem, gdzie miałem tam dalej iść, więc bez wszelkiego przedłużania zbiorę tutaj może ze 4 ukryte pisanki, no może z 5, żeby wiecie, coś jednak na tym koncie było. I bez wszelkiego przedłużania widzimy się na następnym serwerze. Okej, moi drodzy, jestem na serwerze tureckim. Nick tutaj to jest Alex Official, możecie się logować. Hasło jest dokładnie takie. Ktoś was ze znajomych zaprosił, no taki mam nick. Nie wiem czemu taki nick, po prostu postanowiłem, że taki dam. I tutaj, moi drodzy, też się wkurzyłem, bo tutaj też są parkury jak na polskim. Ale chodźmy na pierwszy lepszy stop, czyli niemożliwy on jest i to jest, czy byłeś kiedyś za granicą? Właśnie, moi drodzy, jestem właśnie teraz w Turcji, byłem w Hiszpanii, byłem w Nowej Zelandii, no moi drodzy, żyć, a nie umierać. Ja to, kurde, w dzisiejszym odcinku tyle krajów, nie wiem, czy ja dobrze idę, czy ja źle idę. Nie wiem, co to jest za parkour, ale no dobra, idziemy, jakby, jak teraz zginę, to po prostu ten odcinek się kończy. Macie jakby, można powiedzieć, trzy, nie no, ja źle idę. Macie, można powiedzieć, 3 konta, no ala konta, no bo tutaj prawie nic nie ma. Tylko 4 ukryte pisanki, takie, do których nie potrzeba sprayów ani nic i które znam drogę na pamięć. Oraz w sumie parę tych przedmiotów od Cezara, no chyba 2 przedmioty dolne i monety i diamenty, to co Cezar tam daje. Więc no, te konta jakieś bogate nie są, ale no po prostu możecie sobie na nie wejść. Ja, moi drodzy, nigdy grać tutaj nie będę, pewnie nawet po tym odcinku. No w ogóle inne będzie tutaj hasło, no bo tak, te konta na BSP nie grały, wszystkie, no tylko na BSP gram, tak, i no tyle. W ogóle tutaj ten skin ma jakieś różowe włosy i deskę, nie wiem czemu, w sumie postanowiłem sobie, że wezmę, tak, i tutaj dużo Polaków jest na tym parkurze nawet. Napiszę tutaj, cześć, przywitam się, moi drodzy. No, po angielsku, no dobra, tak, idziemy niżej. Idziemy teraz tutaj gdzieś, no dobra, spoko, niech będzie jakby. No nie wiem, co to jest za parkour, bo no taki jakiś w sumie skomplikowany chyba, bo ja nie wiem, czy ja idę dobrze, czy ja idę źle. Jest no tak średnio bym powiedział, no ale nie wiem, mam nadzieję, że idę jak najlepiej, no bo jeśli idę źle, to się troszkę zdenerwuję. Teraz tu, teraz mamy tutaj takie coś, no okej, takie skoki, no o, do portalu. Co tutaj mamy? Tu mamy takie klocek szybkości.
Moi drodzy, wiecie, że co jest w tym parkurze najgorsze lub najlepsze? Ja cały czas nie wiem, czy idę dobrze, znaczy chyba dobrze, bo są tu te portale jednostronne. Ale no tak naprawdę, moi drodzy, potwierdzenia nie mam, że idę dobrze. A, tam jest meta. Chwilę się nie ruszałem, bo musiałem sobie lampkę zapalić, tą, którą mam na biurku. No, trochę ciemno, tak? To nagrywam to o godzinie 17:43, więc no musiałem coś zapalić, niestety lub stety. No, moi drodzy, dobrze, przeszedłem ten parkour na dziś, to byłoby już na tyle. Możecie zostawić łapkę w górę pod tym filmem i napisać w komentarzu, czy byliście kiedyś na jakimś innym serwerze na BSP, a pisanki, które ja zbierałem, już Wam pokazuję. Na wszystkich kontach, znaczy na jednym koncie, bo trochę inaczej, no to już nie będę mówił na którym, no sami się domyślicie, ale na dwóch kontach było tak, że brałem z tego domku, brałem również tutaj po TNT, tak, dobra, brałem również, skąd ja również brałem? Brałem również z rzeki Drip oraz z oka tego pieska, no postanowiłem, że zbiorę te, tak, tajemnicze pisanki, żeby jednak, wiecie, no, tylko on to nie miała takiego niskiego levela, tylko w sumie troszkę wyższy, no, chyba tam, chyba mają po szósty level, no niewysoki, no ale wiecie, no, lepszy szósty niż pierwszy, wiadomo. No i jeszcze z oka tego psa brałem też jedną tą ukrytą pisankę. Trochę tak dziwnie brzmi, no ale serio, patrzcie, no musicie iść tutaj. Czekajcie, no jeszcze tam nie wskoczyłem, ale no musicie tak no z oka wziąć tą pisankę, jak się nie ma sprayu, no. Jak ma się spray, można jakoś inaczej, no ale jak się nie ma, to musicie, patrzcie, no tutaj wejść i to jest mózg, no i wziąć, tak, i wbijacie level, który level będę miał? Będę miał, no piąty level, wiecie, moi drodzy, naprawdę prompt, jestem mile zaskoczony. No ale okej, na dziś to byłoby już na tyle. Możecie zostawić łapkę w górę oraz suba, bo lecimy po 5000 subów. A się będę z wami żegnał. Do następnego. No i cześć!